Cześć. Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy widzowie. Dzisiaj szybki odcinek z głowicy do C trzysta trzydzieści, C trzysta trzydzieści M. Zaraz wam wszystko tutaj opowiem, omówię, e, poopowiadam wam trochę, bardzo szybko, bo tak jak słyszycie, że głos już mi się nawet zmienia. Choróbsko zaczyna mnie jakieś tam e, dopadać, moi drodzy. Nie wiem czemu, nie wiem dlaczego, no ale tak niestety czasami się dzieje i nie chcę odpuścić. Przepraszam, że o tej tak późnej porze też był ostatni odcinek. Dzisiaj mam nadzieję, że będzie wcześniej, ale coś robią u nas z nadajnikiem. Do nadajnika mam jakieś sto do stu pięćdziesięciu metrów i ogólnie film potrafił mi się tam dwadzieścia, dwadzieścia parę minut e, wgrać w ciągu piętnastu do dwudziestu minut. W miarę bardzo szybko. Wczoraj prawie półtorej godziny, więc coś, coś jest na rzeczy. A zmieniałem y, usługodawców, bo mam możliwość zmiany y, z Plusa internet i z T-Mobile'a. Nic to nie pomagało, więc nie wiem, co tam się wczoraj odwaliło. Więc miejmy nadzieję, że w dniu dzisiejszym będzie inaczej. Moi drodzy, głowica C trzysta trzydzieści, C trzysta dwadzieścia osiem, C trzysta trzydzieści M. Jest mała różnica między trzydziestką a trzysta trzydzieści M. Z tym, że M K niby... E, ja kiedyś temat zgłębiałem, ale powiem wam szczerze, nigdy trzydziestka nie była jakimś moim oczkiem w głowie. Te ciągniki są małe, zgrabne, e, wdzięczne, jeżeli się o nie dba, i nie są aż tak awaryjne. Przede wszystkim e, remontuje się raz na dwadzieścia trzydzieści lat, jeżeli ktoś naprawdę dba. E, te ciągniki na dzień dzisiejszy pługa nie widzą, nie widzą przyczep, więc trochę też to jest inaczej niż było kiedyś, ale tutaj zmianka była po osiemdziesiątym, dla mnie siódmym roku, dla mnie, mówię wam, osiem siedem, podobno już nawet osiem sześć, ale osiem siedem, między C trzysta trzydzieści a C trzysta trzydzieści M. I tutaj były zmianki, oni już sami wprowadzali. I mam sąsiada, który ma M-kę z osiemdziesiątego, miałem sąsiada, przepraszam, o tak. Miał M-kę z osiemdziesiątego dziewiątego roku, pierwszy właściciel, pierwszy właściciel w oryginale, i po rzuceniu głowicy miał tłoki wklęsłe. Więc yy, To by tutaj za dużo nie mówić. Po prostu chyba wkładali co mieli, albo nie wiem, albo kombinowali. Chociaż w tych trzech latach między osiemdziesiąt siedem a dziewięćdziesiąt różne przypadki się zdarzały. Jeżeli chodzi o skrzynię, jeżeli chodzi o silnik, to były zamiany. Podejrzewam, że zaraz kolega się odezwie i będzie pisał do mnie na Messengerze, więc będę jakichś tam danych więcej miał. Ale powiedzmy, ja też nigdy nie zagłębiałem się w ten temat. Jeżeli chodzi o to, on mi tu wystarczy. Jeżeli trzeba, to tylko mam do klientów pytanie, żeby powiedzieli, czy tłok jest płaski, czy tłok jest yy, zagłębieniami i wtedy już wszystko wiemy, jaką ma głowicę, jaką ma, yy, jaki ma silnik. Ogólnie problem jest z dostępnością głowicy do C trzysta trzydzieści M. E, widziałem, że na pewno chyba Ursus ma w swojej ofercie. E, Waryński Ursus. I ogólnie pojawiają się strzały tych głowic, za chwilę ich nie ma, znikają, więc mało jest. Jeżeli chodzi o trzydziestkę, tych, tych dostawców jest dużo, dużo, dużo więcej. Z tym problemów nie ma. Tu akurat mamy głowicę firmy takiej, jakiej mamy. Tak jak powiedziałem ja wam już kiedyś, że nie będę reklamował bez potrzeby różnych i różnistych firm. Tutaj tylko wam pokazałem. Jeżeli będzie to widoczne, to fajnie, jeżeli nie, to też super. I mnie to, moi drodzy, ogólnie wystarcza. Tak sobie tutaj patrzę, bo niby tu jest kreska, ale to kreska jest, bo kreska, to nie jest pęknięcie, moi drodzy. Ale tu już prędzej, o, nie wiem, czy będzie widać. O, jest taka nieznacząca kreska w odlewie. Teraz tak, już wam to omówię. W następnym odcinku na pewno wam omówię klawiaturę. Będę starał się omówić tą głowicę konkretnie. Ze względu na to, że czuję się tak, jak się czuję. Czuję się... <clears throat> Kiedyś ktoś powiedział, czuję się tak, jakby mnie wyruchało stado murzynów. No i chyba dzisiaj też tak się czuję, moi drodzy. Więc ee, kolektor ssący w tym miejscu mamy. Wtryski.
Wtryski. Oczywiście w gniazdach wtryskiwacza przychodzi tutaj uszczelka, w sześćdziesiątce nie przychodzi, w C trzysta trzydzieści jak najbardziej tak. E, zawór oto od tamtej strony, ale trzonki wszystkie mają na dziewięć milimetrów. E, gniazda są różne, prowadnice są te same. Tak jak tutaj widzicie zaworki, ładnie, pięknie widać, widać. O, czekajcie. Czy mi się coś uda tutaj? Nie, nie uda mi się. No ale kto ma wiedzieć, ten wie. W tym miejscu przychodzi termo-, obudowa termostatu. Już wam kiedyś mówiłem, termostat C trzysta trzydzieści musi być, inaczej będzie się gotował. Zaraz odezwą się znawcy, że oni nie mają termostatu i się nie grzeje. E, nie musi go być, musi być włożona wkładka. Tak, żeby wymusić obieg na chłodnicę. Musi być, inaczej się e, zrobić nie da. E, tu mamy kanał smarujący do klawiatury. W, w, w wsporniku mamy otworek. To jak powiedziałem, w następnym odcinku będziemy sobie omawiać klawiaturę. Kolektor wydechowy w tym miejscu i w tym miejscu wkręcamy e, końcówkę dwuwskaźnika czy trójwskaźnika od temperatury wody. Można tu wkręcić sam czujnik, jeżeli ktoś będzie na przykład zakładał zegar od osiemdziesiątki czy zegar od Zetora, no to jeden ciur w każdym razie można sobie coś takiego zrobić. E, tu. Zaraz opowiem Wam też o schemacie przykręcania głowicy. Przepraszam, ale byłem zagrać na, na puzonie. E, jeżeli chodzi o zaślepki głowicy, te, te dwa, te dwie zaślepki, te dwa kanały. Zaślepka jest malutka i to jest typowa trzydziestka. Te dwie i z drugiej strony też są dwie zaślepki przeciwmrozowe. Przychodzą cztery i to są zaślepki takie same jak C trzysta sześćdziesiąt, więc tutaj, moi drodzy, są te same. I teraz <clears throat> zwróćcie uwagę na jedną bardzo ważną rzecz, o której Wam zaraz poopowiadam. I być może, że ktoś się czegoś ode mnie nauczy, a może ktoś będzie coś komentował i ja się nauczę tego od Was. Bo byłoby fajnie. Kanały wodne głowicy, kanały olejowe, ciśnieniowe. Tutaj będziemy, będziemy sobie tego tematu poruszać.
ponieważ jest to oczywista oczywistość. Głowica jest przykręcona na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem szpilek. Szpilki szesnastki, drobnozwojne, z tym, że jedna jest krótsza, sześć jest długich. Yy, moi zawory, jeżeli chodzi o M K i C trzysta trzydzieści, C trzysta dwadzieścia osiem, są te same. Kwestia jest ich wysokości, a mianowicie, tak jak widzicie, w C trzysta trzydzieści one wystają. One wystają, o, mogę sobie popukać, one wystają i teraz tak, wydechowy ma trzydzieści sześć i pół milimetra, ssący ma czterdzieści pięć. Teraz tak, zawory oczywiście, tak jak powiedziałem o głowicach o sześćdziesiąt i trzy P, docierać nie trzeba. Ktoś powiedział, że przylgnia w przylgnia w, w, w części, która łączy albo styka się zawór z gniazdem, lub tutaj gniazda nie ma, typowego gniazda, jest obrobiona głowica, więc gniazda jako gniazdo do wymiany nie potrzeba. Jest to korpus, bo przy regeneracji wycina się gniazdo i wstawia się nowe, więc to, to, to mówimy, że musi być jak najmniejsze. Rozmawiałem z kilkoma zakładami, z moim zaprzyjaźnionym warsztatem, moim e, bardzo dobrym warsztatem. Pozdrawiam, panie Piotrze. Jesteśmy umówieni wstępnie, któregoś pięknego dnia nagram wam odcinek z remontu albo sześćdziesiątki, trzydziestki, może osiemdziesiątki. Może uda się coś tam tutaj z panem Piotrem poświęcić troszeczkę czasu, żeby nam pokazał po prostu na maszynach, czy trzeba te później te zawory docierać, czy nie. Chodzi o to, żeby po prostu klient miał świadomość tego, jak ta głowica jest obrobiona. Nie będzie to typowe lokowanie produktu, bo z panem Piotrem tutaj znamy się zbyt długo, już prawie dwadzieścia lat. Naprawia głowice nie tylko silnik samochodowe, ale motocyklowe, rolnicze, ciężarowe. Naprawia też głowice do sprzętu budowlanego i Jest to firma rodzinna, czyli nie ma, nie ma czegoś takiego, że klient jest spychany na koniec, klient jest najważniejszy, renoma firmy jest najważniejsza, e, jakość, dokładność i wykonanie też jest najważniejsze, a nie tyle, że pracownik przychodzi i pracownik musi zrobić i on ma odpalone od ósmej do szesnastej, dziękuję, do widzenia, czy on zrobi siak, czy tak. Tam jest dbanie o jakość, dbanie o wykończenie i wykonanie. I właśnie rozmawiałem z kilkoma warsztatami, takimi, którzy zajmują się profesjonalną regeneracją e, głowic, z tymi, którymi powiedzmy kiedyś tam współpracowałem, współpracuję lub e, jesteśmy w jakichś tam kontaktach i głowice samochodowe mają mieć przylgnię około jednego milimetra pomiędzy gniazdem zaworowym, czy powiedzmy tutaj przylgnia a zaworem. Motocykle to półtora milimetra. Ciągniki około dwóch do dwóch i pół milimetra, a sprzęt budowlany, czy nawet ciężarówka, przylgnia do trzech milimetrów. Więc jeżeli ktoś tutaj będzie mnie ganił, jeżeli ktoś tak robi, no to powiedzmy, że wszystkie ustawione na jeden milimetr, to ja się z tym spierał nie będę, niech robi dalej jak uważa. Hejt pod tym, jeżeli się rzuci, że pier <clears throat> głupoty czy coś w tym stylu. Moi drodzy, ja to skonsultowałem z kilkoma zakładami i te firmy tak robią. Te głowice wytrzymują i wszystko jest ok. I zaworów docierać nie trzeba, ponieważ są obrobione nie za pomocą siekiery i młota, tylko na specjalistycznym sprzęcie. Więc zawory, one ewentualnie takie te mikroskopijne e, niedokładności jeszcze, które pozostają po frezie, powiedzmy, nie wiem, czy tam po frezie, po nożu, no jak zwał, tak zwał, ja nie, nie, nie znam się na tym fachowym e, nazewnictwie. One do pięć do dziesięciu motogodzin i to wszystko tutaj ładnie nam się, e, może nie tyle, że uklepuje, co po prostu te nie, wszystkie te nierówności zanikają, więc e, on się uklepie, uleży, nie wiem jeszcze jak tam zwał, tak zwał. E, przez dziesięć motogodzin on zrobi kilka tysięcy cykli, góra dół, a ręką przypa-, przypastą i ten, no to zrobicie ile? dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt uderzeń i za chwilę ręka będzie bolała, no ale e, ja mam, wiem swoje, wy wiecie swoje i tutaj spierać się nie będziemy. E, I teraz jeszcze bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o tą różnicę, to, to jak widzicie, zawór wystaje. W M C zawór jest delikatnie schowany, około pół milimetra poniżej płaszczyzny głowicy. I różnica jeszcze jest taka, że osiemdziesiąt sześć milimetrów najprawdopodobniej, a nie, przepraszam, <clears throat> dziewięćdziesiąt pięć milimetrów ma głowica od trzydziestki, a dziewięćdziesiąt osiem lub nawet dziewięćdziesiąt dziewięć ma głowica od M-ki. Od M-ki jest troszeczkę wyższa. Więc tak to wygląda, moi drodzy. I e, w korpusie jest taka różnica. I teraz tak. Z korpusu od C trzysta trzydzieści M można zrobić głowicę do C trzysta trzydzieści. Po prostu ją się planuje. Jeżeli chodzi o prowadni-, jeżeli chodzi o w drugą stronę, czyli od trzydziestki M-ki, nie zrobicie. No nie ma takiej opcji. Chociaż wiem, że byli tacy, co próbowali. I ostatnia najważniejsza rzecz, o której wam chcę powiedzieć. Uszczelkę, jaką zamontujecie, każda będzie dobra. Nie ma czegoś takiego jak zła uszczelka, ewentualnie jest zły montaż. Prawidłowo osadzone tuleje, prawidłowo ustawiona wysokość tulei ponad e, płaszczyznę bloku, odpowiednia grubość uszczelki, ja tutaj się opieram na półtorówce, e, bo parametrów nie znam i nigdy do trzydziestki, powiem szczerze, nie zagłębiałem się w temat grubszych, cieńszych, cieńszych, grubszych, metalowych, takich, siakich czy owakich, chociaż miałem. I powiem szczerze, do naszego raczka założyliśmy metalową i ja z niej niezadowolony nie byłem. Mamy założoną zwykłą, najzwyklejszą za sześć złotych uszczelkę i moi drodzy, dziewięć lat? dziewięć na pewno. Jak nie dziesięć, ta uszczelka wytrzymuje. Więc a raczek wiecznie dostaje na zimnym, na zimnym, bo nie ma kiedy się rozgrzać. I teraz wam tylko powiem jeszcze schemat dokręcenia głowicy, żebyście wiedzieli. To tak. Kręcimy od środkowej śruby. Trochę taki to jest zygzak, więc uważajcie. Jeden, dwa, trzy, cztery. E, moment. Muszę pomyśleć. Muszę pomyśleć, bo jest zygzaczek.
No i już bym was puścił w maliny, moi drodzy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. W tej kolejności. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kręcimy na ile? Moi drodzy, yy, gdzieś wyczytałem na jakiejś internetowej instrukcji obsługi od dwustu piętnastu do dwustu trzydziestu newtonometrów. Raczek ma dokręconą głowicę na dwieście dwadzieścia kluczem dynamometrycznym i trzyma. Więc skoro raczek trzyma, więc myślę, że inne podzespoły też będą trzymały. Oczywiście e, kręcona była na trzy razy w systemie osiemdziesiąt, sto pięćdziesiąt, dwieście dwadzieścia. Tak sobie kręciliśmy. Można to było ustawić na sto dwadzieścia, sto osiemdziesiąt, dwieście dwadzieścia. No każdy robi jak uważa. Są tutaj szpilki szesnastki. Można nimi śmiało kręcić. Nic się z tym nie dzieje. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to wszystko, co wiedziałem, to opowiedziałem. Jeżeli coś mi się przypomni, to opowiem Wam w następnym odcineczku. Być może, że jutro, jak się będę dobrze czuł, omówię Wam klawiaturę, omówię Wam odprężnik, działanie. Być może, że się uda to wszystko zrobić. Oczywiście kolektor ssący wodny, wydechowy, no wodnego typowego nie ma. Kolektora, ciężko to nazwać kolektorem, jedynie pokrywą termostatu. Omówimy to sobie i będę chciał Wam tutaj wszystko też pokazać. Chociaż jest to silnik prosty i myślę, że sami go co niektórzy ogarniają bez większych problemów. Trzymta się, do następnego, cześć.